Witam Państwa serdecznie. Jestem doktor Michał Adamski, specjalista medycyny integracyjnej z ponad 20-letnim doświadczeniem. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego mimo zdrowej diety, ćwiczeń i odpowiedniego nawodnienia nadal czujecie się zmęczeni, macie problemy z trawieniem lub bóle stawów? Odpowiedź może Was zaskoczyć. Kluczem do zdrowia i młodości może być regularne oczyszczanie pewnych zapomnianych obszarów ciała, o których rzadko myślimy w codziennej higienie. Dzisiaj pokażę Wam, jak proste techniki oczyszczania ukrytych obszarów ciała mogą uruchomić naturalne mechanizmy regeneracyjne organizmu, które większość z nas nieświadomie blokuje. Te metody są stosowane od tysiącleci w medycynie wschodniej, a teraz współczesna nauka zaczyna rozumieć, dlaczego są tak skuteczne. Weźmy przykład pani Barbary, mojej 58-letniej pacjentki, nauczycielki z zawodu. Mimo zdrowego stylu życia cierpiała na chroniczne zmęczenie, częste infekcje i przedwczesne oznaki starzenia. Barbara przychodziła do mnie zdesperowana, po konsultacjach u wielu specjalistów. Badania nie wykazywały poważnych problemów, a jednak czuła się coraz gorzej. Jej skóra straciła jędrność, włosy stały się matowe, a energia życiowa zdawała się wyciekać z każdym dniem. Kiedy zaczynałem praktykę medyczną, byłem sceptyczny wobec wielu tradycyjnych metod oczyszczania organizmu. Moje wykształcenie medyczne koncentrowało się głównie na leczeniu objawów, nie przyczyn. Dopiero gdy spotkałem mojego mentora, doktora Yamaguchi, zrozumiałem, jak ważne jest holistyczne podejście do zdrowia. Przez lata badałem i obserwowałem efekty różnych technik detoksykacji u setek pacjentów. Wyniki przeszły moje najśmielsze oczekiwania. Nasze ciało jest zaprojektowane do samooczyszczania, ale współczesny styl życia drastycznie utrudnia ten proces. Toksyny gromadzą się w trzech kluczowych, a rzadko oczyszczanych obszarach: zagłębieniach usznych, obszarach za uszami i pod płatkami uszu, fałdach skórnych na szyi i pod brodą oraz w zagłębieniach pępka. Te trzy obszary to prawdziwe centra detoksykacyjne naszego organizmu. Dlaczego? Ponieważ zawierają niezwykle wysoką koncentrację węzłów chłonnych i punktów meridianowych, czyli ścieżek energetycznych, które według medycyny wschodniej transportują energię życiową przez całe ciało. W medycynie zachodniej coraz częściej uznajemy, że te punkty odpowiadają rzeczywistym skupiskom zakończeń nerwowych i naczyń mikrokrążenia.
Badania z ostatnich lat pokazują, że regularna stymulacja tych obszarów może zwiększyć przepływ limfy nawet o 30%, co bezpośrednio wpływa na zdolność organizmu do usuwania toksyn. Pomyślmy o naszym układzie limfatycznym, jak o systemie kanalizacyjnym miasta. Gdy jest drożny, wszystko działa sprawnie. Gdy się zatyka, zanieczyszczenia zaczynają się gromadzić, powodując szereg problemów. Po 3 miesiącach regularnego stosowania metod, które dziś wam pokażę, Barbara wróciła do mojego gabinetu jako odmieniona osoba. Jej energia wróciła, skóra odzyskała blask, a co najważniejsze, jej wyniki badań pokazały znaczną poprawę parametrów zapalnych i metabolicznych. Doktorze, ludzie pytają, jaki zabieg odmładzający przeszłam. Śmiała się na wizycie kontrolnej. A teraz przejdźmy do praktyki. Jak prawidłowo oczyścić te kluczowe obszary? Zacznijmy od uszu. Za małżowiną uszną znajduje się 5 głównych punktów meridianowych, które są bezpośrednio połączone z naszymi narządami wewnętrznymi. Delikatny masaż tych punktów przez 2-3 minuty dziennie pobudza krążenie krwi i limfy. Technika jest prosta. Używając kciuka i palca wskazującego, delikatnie masuj obszar za uszami ruchami okrężnymi. Następnie przesuń się do płatków uszu i małżowin. Szczególną uwagę zwróć na zagłębienie tuż przy wejściu do kanału słuchowego. To punkt silnie powiązany z układem odpornościowym. To wyjątkowe, że medycyna tradycyjna przez wieki intuicyjnie rozpoznawała te punkty jako kluczowe dla zdrowia, zanim nauka wyjaśniła ich znaczenie. Współczesne badania potwierdzają, że te obszary są bogate w receptory nerwowe, które przy stymulacji wysyłają sygnały bezpośrednio do mózgu i narządów wewnętrznych. Drugim obszarem jest szyja i podbródek. Ta okolica zawiera największe skupisko węzłów chłonnych w górnej części ciała. Gdy stają się zatkane, toksyny nie mogą swobodnie przepływać, co prowadzi do obrzęków, zmęczenia i osłabienia odporności. Technika oczyszczania jest następująca. Opuszkami palców wykonuj delikatne ruchy głaszczące od żuchwy w dół szyi, zawsze w kierunku serca. Ten ruch pomaga limfie płynąć we właściwym kierunku. Zwróć szczególną uwagę na obszar za żuchwą i pod brodą.
Powtarzaj każdy ruch 5 do 7 razy, rano i wieczorem. Mój pacjent, 45-letni Tomasz, cierpiał na przewlekłe infekcje górnych dróg oddechowych i uporczywe zmęczenie. Po wprowadzeniu codziennego masażu limfatycznego szyi, częstotliwość jego infekcji zmniejszyła się o 70% w ciągu zaledwie 2 miesięcy. Trzeci obszar to pępek, punkt centralny według wielu systemów medycyny tradycyjnej. W medycynie chińskiej to centrum energetyczne Dantian, a w ajurwedzie ważny punkt marma. Badania ultrasonograficzne wykazały, że pępek jest punktem, gdzie tkanki łączne i powięzi z całego ciała zbiegają się, tworząc coś w rodzaju centrum komunikacyjnego organizmu. Właściwe oczyszczanie tego obszaru wpływa na pracę jelit i metabolizm. Używając czystej bawełnianej szmatki i ciepłej wody, delikatnie oczyść wnętrze pępka ruchem okrężnym. Następnie wmasuj krople oliwy z oliwek lub oleju kokosowego. Jest to szczególnie ważne dla osób z problemami trawiennymi. Moja 62-letnia pacjentka Krystyna zmagała się z zespołem jelita drażliwego przez ponad dekadę. Wprowadzenie codziennego oczyszczania pępka i masażu okrężnego wokół niego znacząco zmniejszyło jej dolegliwości w ciągu zaledwie 3 tygodni. Badania pokazują, że te pozornie proste praktyki mają głęboki wpływ na nasze zdrowie. U pacjentów regularnie stosujących te techniki odnotowałem średni spadek markerów zapalnych o 27% w ciągu zaledwie 6 tygodni. Kluczowe jest wykonywanie tych zabiegów regularnie. Najlepsze rezultaty: regularne oczyszczanie 3 kluczowych obszarów uszu, szyi i pępka może przynieść zdumiewające rezultaty dla Twojego zdrowia i samopoczucia. Te niepozorne miejsca są prawdziwymi centrami detoksykacji, gdzie koncentrują się połączenia układu limfatycznego i meridianów energetycznych. Zaledwie kilka minut dziennie poświęconych na ich pielęgnację może uwolnić naturalne mechanizmy samouzdrawiania Twojego organizmu. Pamiętaj, że rezultaty przychodzą z czasem i konsekwencją. Pierwszych efektów możesz spodziewać się po 7 do 10 dniach, ale pełna transformacja wymaga co najmniej miesiąca regularnych praktyk.
W mojej ponad 20-letniej praktyce lekarskiej widziałem setki pacjentów, którzy odzyskali energię, poprawili trawienie, wzmocnili odporność i opóźnili procesy starzenia dzięki tym prostym technikom. Jak mówi stare przysłowie, małe przyczyny, wielkie skutki. Ten drobny element codziennej rutyny może być brakującym ogniwem w Twoim dążeniu do optymalnego zdrowia. Zachęcam Cię, abyś już dziś wieczorem wypróbował te techniki. Zacznij od delikatnego masażu uszu, przejdź do obszaru szyi, a na koniec oczyść okolice pępka. Obserwuj swoje ciało i notuj zmiany. Jeśli masz dodatkowe pytania, zostaw je w komentarzach pod filmem. Chętnie podzielę się z Wami kolejnymi skutecznymi metodami detoksykacji w moich następnych materiałach. Pamiętaj, Twoje ciało ma niezwykłą zdolność do regeneracji, jeśli tylko dasz mu właściwe narzędzia. Te zapomniane obszary, a odwdzięczy Ci się zdrowiem i energią na długie lata. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia wkrótce.